To jest dwudziestoletni kineskop i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jakie były plusy i minusy tej technologii, która na rynku istniała przez dobre ponad sześćdziesiąt lat. I pewnie zaskoczę niektórych z Was, ale pod wieloma względami ten właśnie telewizor jest nieporównywalnie lepszy od aktualnych, nowoczesnych opcji. Za mną widzicie Sony Trinitron K V dwadzieścia dziewięć, czyli dwudziestodziewięciocalowe maleństwo, które waży ledwo czterdzieści pięć kilogramów, wyprodukowane w dwa tysiące trzecim roku. Myślę, że to będzie idealny C R T do tego, aby w dzisiejszym odcinku pokazać Wam, co C R T-ki z tamtych lat potrafiły tak naprawdę osiągnąć. A pamiętajcie, że to w żadnym przypadku nie jest C R T z tej najwyższej możliwej półki. Żeby jednak ostatecznie odpowiedzieć na pytanie, które znajduje się w tytule, musimy zacząć od samego początku. Czyli musimy zrozumieć, czym w tym akurat przypadku jest trinitron, na jakiej w ogóle zasadzie działały telewizory kineskopowe, jakie były ich plusy i minusy. No i dojdziemy wreszcie do końca, czyli odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego one umarły. Zapraszam do oglądania. Trinitron jako opatentowana technologia kolorowych telewizorów ukazał się światu w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, gdzie przez następne prawie trzydzieści lat istnienia swojego patentu wiódł prym, jeśli chodzi o popularność w telewizorach z tej troszkę wyższej i jeszcze wyższej półki. Sama technologia była oczywiście ciągle ulepszana, jednak w rzeczywistości to dwudziestodziewięciocalowe maleństwo z dwa tysiące trzeciego roku za mną działa na mniej więcej identycznej zasadzie jak trinitron z sześćdziesiątego ósmego roku. Pomyślcie o tym. Ta technologia żyła przez prawie czterdzieści lat i to z naprawdę relatywnie małymi zmianami. Po wygaśnięciu patentu była ona nadal na tyle świeża, że kilku producentów stworzyło swoje własne telewizory na identycznej zasadzie działania, nazywając je chociażby Diamondtronem, chcąc się nawet nazwą upodobnić do Trinitrona. Oczywiście w tamtych latach jak najbardziej istniała konkurencja, która też była świetna, a sama produkcja Trinitrona zakończyła się oficjalnie w dwa tysiące czwartym roku w Japonii. Śmierć kineskopów nastąpiła w zależności od producenta i od kraju w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące ósmego, a ostatnie C R T-ki produkowane były w niektórych krajach do dwa tysiące dziesiątego roku. Ale skoro już przy tych starych latach jesteśmy, to zacznijmy od kwestii nostalgicznej. Już Wam tłumaczę, o co mi chodzi. Pewnie wielu z Was pamięta, jak wyglądał obraz na takich telewizorach. To co, jeśli powiem Wam, że w rzeczywistości nigdy nie widzieliśmy ich pełnych możliwości? Dawno temu jakość obrazu była ograniczona samą transmisją i maksymalną przepustowością, które to zmniejszały ostrość obrazu, a przede wszystkim zmniejszały poprawne odwzorowanie barw, a nawet samą ilość kolorów, którą na różnych telewizorach mogliśmy pokazać. Ba, jak popatrzymy na pasmo przenoszenia i przepustowość, w cudzysłowie, transmisji telewizji i kasety V H S, to zdamy sobie sprawę, że kasety posiadały mniej informacji od telewizji.
Przez co ten charakterystyczny wygląd obrazu z kaset jest spowodowany zaskakująco słabą jakością nagranego materiału, co było wtedy bardzo trudne, a nie możliwościami naszych telewizorów. Wprowadzenie super kaset, czyli systemu Super V H S, pokazało, że kasety mogą wyglądać lepiej, ale to był tylko mały kroczek do przodu. Chcę o tym powiedzieć, aby wprowadzić Was w ten materiał, gdyż kineskopy w połączeniu z dobrymi luminoforami potrafiły naprawdę, ale to naprawdę wiele i myślę, że zaskoczycie się, gdy powiem Wam, że pod wieloma względami to maleństwo nadal jest lepsze od wielu telewizorów na rynku. I dopiero z czasem, wraz z nadejściem materiałów nagrywanych w bardzo wysokich jakościach, jak filmy D V D, czy w ostatnich latach istnienia sprzętu C R T, filmy na Blu-rayu, byliśmy wreszcie w stanie pokazać pełnię możliwości tego sprzętu. O kwestii tego, jak bardzo ogromny wpływ na jakość obrazu miało to albo to, opowiem za chwilę, bo chociaż może się to wydawać błahe i nie mające żadnego znaczenia, to rzeczywistość jest całkowicie odwrotna. My, Europejczycy, mieliśmy to szczęście, że coś takiego istniało i mogliśmy wykorzystać pełnię możliwości przesyłu osobno informacji czerwonych, zielonych i niebieskich. Kiedy telewizory wyposażone tylko i wyłącznie w takie złącze za pomocą tego jednego zwykłego pina musiały dać telewizorowi wszystkie informacje dotyczące jasności i kolorów, a później telewizor sam musiał w jakikolwiek sposób zrozumieć, jak on to ma pokazać. I ostatecznie obraz z tego wyglądał nieporównywalnie gorzej niż to. Ale szczegółowo o tym powiem za chwilkę, ponieważ teraz musimy zrozumieć, jak to w ogóle działa. W przypadku kolorowych kineskopów posiadamy w środku trzy działa elektronowe ustawione pod lekko innym kątem, strzelające wiązką elektronów, która to jest kontrolowana i poruszana dzięki cewkom odchylającym i ogniskującym. Następnie wiązka ta przechodzi przez specjalną maskę, która pozwala nam odseparować trzy wiązki, które to ostatecznie trafiają na ekran pokryty od środka luminoforem, który to po ekscytacji tą całą energią z elektronów oddaje nam ją w postaci światła widzialnego. Luminofor ten musi oczywiście w kolorowych ekranach być poprawnie nałożony w odpowiedni dla danej maski wzór, ponieważ to od składu danego luminoforu zależy, jaki ostatecznie dostaniemy kolor. Trinitron za mną posiada maskę, która z angielskiego nazywa się Aperture Grill i jest ona wyjątkowa, gdyż jest to maska z bardzo wąskimi drucikami idącymi przez całą długość tej maski. Przez taką konstrukcję otrzymujemy piksele, które nie mają żadnych przerw od góry do dołu. No dobra, w sumie to mają jedno albo dwie w zależności od wielkości, gdyż taka konstrukcja wymagała ustabilizowania tych chudych drucików i w jednym miejscu przechodzi jeszcze chudszy drucik stabilizujący od lewej do prawej, który możemy z bliska dostrzec wzrokiem. Taki obraz dawał nam bardzo dobrą jasność w porównaniu do konkurencji, gdyż fizycznie posiadamy większą przestrzeń rozświetlonego luminoforu, a dodatkowo trinitron posiada bardzo ciekawą ostrość obrazu wynikającą z takiej konstrukcji podłużnych pikseli R G B ustawionych obok siebie, co dawało inny efekt niż pozostałe dostępne maski na rynku. Zasada działania za nami i teraz wiemy, jak to działa, więc porozmawiajmy proszę o największych plusach telewizorów kineskopowych. Więc zaczynamy. Na sam początek pokrycie przestrzeni kolorów. Może się to wydawać dziwne i nietypowe, ale ten oto telewizor za mną ma pokrycie przestrzeni większe, szersze niż aktualnie budżetowe telewizory na rynku.
Poprzez budżetowe telewizory rozumiem telewizor cztery K na matrycy V A, bez żadnych kropek kwantowych, nie Q L E D i tak dalej, pięćdziesięciopięciocalowy za około tysiąc pięćset do dwóch tysięcy złotych. Ten dwudziestoletni sprzęt jest w stanie pokazać bardziej nasycone i bardziej żywe barwy niż takie telewizory. Luminofory wykorzystane w tych telewizorach z ostatnich lat produkcji naprawdę potrafiły pokazać fantastyczne, przepiękne i nasycone barwy. Chociaż tutaj muszę wspomnieć, że ten akurat egzemplarz ma zaskakująco ogromne przekłamanie kolorów, ale raczej to już jest ze względu na jego wiek. Drugi bardzo duży plus, chociaż nie do końca widoczny w każdym jednym telewizorze C R T, to ich czerń. Telewizory C R T były w stanie uzyskać genialną czerń. Tutaj zmierzona wyniosła cztery tysiące trzysta do jednego, co jest wynikiem powyżej standardu dla chociażby aktualnych matryc V A, a w najlepszym trybie, kiedy pobawiłem się ustawieniami, udało mi się dobić do poziomu pięć tysięcy czterysta do jednego, co jest wynikiem po prostu fantastycznym. A wiele kineskopów było w stanie uzyskać wyniki jeszcze nieporównywalnie lepsze, które były w stanie tak naprawdę konkurować tylko i wyłącznie z plazmą. Ale, no i tutaj pojawia się niestety jedno ogromne, ogromne ale. Tej czerni tak naprawdę nigdy nie widzieliśmy w jakimkolwiek jasnym pomieszczeniu. Niezależnie od tego, czy było ono rozświetlane światłem słonecznym z zewnątrz, przez okna czy drzwi balkonowe, czy też przez żarówki. Ponieważ jakiekolwiek zewnętrzne światło kochało wręcz wchodzić do naszego telewizora i ten telewizor dosłownie się rozświetlał. Czerń całkowicie przestawała istnieć. I w bardzo jasnych pomieszczeniach czerń na takim sprzęcie po prostu nie istniała. Ogromnym następnym plusem była ostrość obrazu ze względu na specyfikę działania tego sprzętu oraz ze względu na bardzo szybki czas wygaszania się luminoforu. Kiedy testujemy monitory czy telewizory, istnieje takie pojęcie jak czas reakcji pikseli, czyli ile milisekund piksel potrzebuje, aby przejść z jednego koloru do drugiego. Im ta zmiana jest szybsza, tym obraz jest mniej zanieczyszczony, mniej zablurowany, mniej rozmazany. Ponieważ możecie sobie wyobrazić, że jeśli piksele na naszych telewizorach ciągnęłyby się przez wiele klatek, to za poruszającym się obiektem widzielibyśmy jeszcze ten kolor, który był od tego obiektu, czyli za poruszającym się obiektem zostaje taka ogromna, wręcz widoczna smuga, co ostatecznie daje nam obraz, który jest nieostry. I jakiekolwiek dynamiczne ujęcia wyglądają źle, tracimy szczegóły, tracimy detale, wszystko jest zasmużone. W panelach C R T jednak to nie było problemem. Ze względu na specyfikę ich działania, ze względu na to, jak bardzo szybko to wszystko się porusza i ze względu na luminofor, który bardzo szybko za każdym jednym impulsem się wygasza, uzyskiwaliśmy obraz, który był absurdalnie ostry podczas ruchu. To jest poziom aktualnie tylko i wyłącznie O L E D ów oraz tylko i wyłącznie plazm. Żaden L C D, nie licząc najszybszych aktualnie dostępnych monitorów e-sportowych, nie jest w stanie z tym konkurować. Tutaj również jednak muszę zostawić pewną gwiazdkę, ponieważ w zależności od użytego luminoforu, jeśli ten luminofor miał dłuższy czas wygaszania, to mogła się pojawić za jakimś poruszającym się obiektem leciutka smuga danej barwie, najczęściej w ciemnych przejściach, co również widzimy na tym ekranie. Jednak ta smuga jest bardzo mała, bardzo mało widoczna i mi osobiście w ogóle, ale to w ogóle nie przeszkadzała w normalnym, zwykłym użytkowaniu. Ostrość obrazu podczas ruchu na tym sprzęcie jest nie do opisania. I jeszcze są dwie kwestie, które warto poruszyć. Po pierwsze, głośniki.
Kineskopy były ogromne, ale dzięki temu, że były ogromne ze względu na swoją specyfikę działania, zawsze znajdowało się tam trochę miejsca na dodatkowe głośniki. No bo kilka centymetrów w lewo, w prawo, czy kilka dodatkowych kilogramów już nic i tak nie zmieniało, więc na szczęście w wielu przypadkach, nie mówię oczywiście o najbardziej budżetowych sprzętach, ale w wielu, wielu przypadkach producenci po prostu chcieli tam wrzucić jakieś sensowne, dobrze brzmiące audio. No i to trzeba sobie wprost powiedzieć, ten telewizor brzmi, nie chcę mówić genialnie ani topowo, ale porównując do aktualnie najnowszych telewizorów, jakie mam okazję testować, zdecydowanie od nich lepiej. Tutaj jakby <laughs> tego się nie da porównać, to jest po prostu inna liga. Tym bardziej, że tutaj istnieją jeszcze niskie tony, a niektóre C R T-ki posiadały nawet wbudowane własne subwoofery. Tak więc pod względem audio te telewizory brzmiały świetnie, ponieważ jednym z największych ograniczeń, jeśli chodzi o dobre audio, jest nic innego jak po prostu przestrzeń. Przestrzeń dla głośnika i wielkość samego głośnika. Więc aktualnie w naszych najchudszych możliwych telewizorkach, gdzie głośniki są od dołu i mają jakieś kilka centymetrów wysokości, no one często po prostu brzmią zaskakująco słabo, pomimo tego, że producenci się jak najbardziej starają i wyciągają z nich wszystko, co jest możliwe. Tu jest przestrzeń, tu jest po prostu wszystko, oprócz samego basu, ale brzmi to w miarę okej. I następna rzecz, którą muszę pochwalić, to to, jak genialnie ten sprzęt działa, kiedy podłączymy do niego jakąś konsolę, która posiada gry, które były dosłownie robione dla takich wyświetlaczy. Odwzorowanie piksel jeden do jednego retro gier jest na tym sprzęcie nie do opisania i nie do porównania. Aktualnie, żeby uzyskać dobry upscaler, jakieś dobre hardware'owe upscalowanie retro gier na ekranach L C D, O L E D czy jakichkolwiek innych, trzeba wydać dużo pieniędzy, trzeba się trochę naczytać, trzeba zrozumieć, jak to działa, a ostatecznie i tak bardzo często nie uzyskamy tego samego efektu jak na sprzęcie C R T. Więc entuzjaści, którzy kochają retro granie, zdecydowanie pokochają też wyświetlacze C R T. I właśnie między innymi dzięki nim C R T-ki aktualnie uzyskują praktycznie drugie życie. Być może w Polsce jeszcze to nie jest na tak ogromną skalę, ale wiele cen telewizorów kineskopowych, chociażby w Ameryce, osiąga aktualnie <laughs> ogromne, ogromne wręcz pieniądze, kiedy uważane są one za taki swego rodzaju święty graal, jeśli chodzi o taki obraz. Tak chwalę i chwalę, ale nie możemy tutaj zapomnieć o minusach, więc przejdźmy właśnie do nich i za chwilę już odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego to wszystko zniknęło z rynku. Moim zdaniem z aktualnej naszej nowoczesnej perspektywy, kiedy popatrzymy na taki sprzęt, to największym minusem będzie paradoksalnie rozdzielczość. I tak jak ta rozdzielczość działała świetnie w kontencie, który był dosłownie stworzony pod taką rozdzielczość, pod takie telewizory jak właśnie chociażby retrogranie, retro konsole i tak dalej, tak też niestety w momencie, kiedy podłączymy to do jakiegoś aktualnie nowoczesnego, cyfrowego źródła, czar dosłownie pryska. I owszem, ja wiem, że istniały C R T-ki, które nawet miały natywne, prawdziwe wsparcie dla rozdzielczości siedemset dwadzieścia p, jednak to już jest końcówka C R T-ków i one dosyć sporo kosztowały mimo wszystko, no i to jest rzadkość. My mówimy tutaj o tych C R T-kach dwa tysiące i w dół. Następna sprawa to proporcje cztery na trzy, które aktualnie Do niczego się nie nadają. Większość aktualnego kontentu jest nagrane szesnaście na dziewięć, a coraz większy nacisk widzi się na kontent dwa na jeden, który jest jeszcze bardziej ściśnięty. To, co za mną widzicie, uzyskałem tylko i wyłącznie dlatego, że to wszystko rozszerzyłem. W rzeczywistości obraz wyglądałby mniej więcej tak, a jeśli chcielibyście włączyć jakiś film aktualny, kinowy, to on byłby ściśnięty <laughs> góra-dół jeszcze prawie że dwukrotnie bardziej. Więc to są już proporcje, których po prostu nie wykorzystamy w nowoczesnym kontencie i jedynie gry, które natywnie są w stanie odpalić się w takich proporcjach, są w stanie jakoś jeszcze wypełnić chociaż ten ekran. O okropnej czerni w jasnym pomieszczeniu mówiłem, ale też trzeba porozmawiać o wadze, która była ogromna, po prostu ogromna. czterdziestodwucalowe C R T-ki ważyły nawet i dwieście kilogramów, a jakiekolwiek wyważenie C R T-ków nie istniało, ponieważ one zawsze były najcięższe z przodu. Więc nawet przeniesienie takiego sprzętu ze sklepu do mieszkania to był nie lada wyczyn. No i następna sprawa to kwestia okablowania i przewodów, ponieważ miało to przeogromny wpływ na obraz, co już wytłumaczyłem przed chwilą i zdarzało się, że producenci chcieli to wykorzystywać, ponieważ wiele osób myślało, że jeśli mamy tam skarta, to na pewno wykorzystamy R G B do podłączenia do jakichś naszych rzeczy, które również ten sygnał R G B są w stanie przesłać. Jednak to nie była prawda. Istniało wiele telewizorów, które miało takie złącze, ale ono działało na identycznej zasadzie jak zwykły żółty cincz. Większość aktualnych dostępnych nowoczesnych adapterów działa też na identycznej zasadzie, gdzie w rzeczywistości tych wszystkich pinów wykorzystujemy jeden, jeden pojedynczy pin, żeby przesłać całe informacje dotyczące obrazu. Jest to po prostu absurd i było to wtedy wykorzystywanie niewiedzy ludzi. Większość telewizorów oczywiście najczęściej posiadały dwa skarty, jeden, który był oznaczony jako R G B i mógł dać nam sto procent swoich możliwości, a drugi oznaczony jako sprzęt działający tylko i wyłącznie na żółtym cinczu. Tak więc trzeba było uważać, bo można się było nieźle naciąć. Dobra, pogadaliśmy sobie, więc przejdźmy do tytułu odcinka, czyli dlaczego tego już nie ma. Z perspektywy klienta na pewno problemem była kwestia wagi i wielkości. Kiedyś zakup telewizora to była podróż teściem do sklepu, pakowanie pudła do taksówki i wniesienie tego ustrojstwa na czwarte piętro w bloku bez windy. Pomimo tego, że istniały nawet czterdziestodwucalowe telewizory kineskopowe, to były one absurdalnie drogie i ważyły ponad dwieście kilogramów. A tutaj nawet i sama masa nie była aż tak ogromnym problemem, jak to, że wyważenie telewizorów C R T nie istniało. Przód zawsze był najcięższy i po prostu zawsze był problem, jak to najlepiej złapać i jak to najlepiej przenieść. Producenci po prostu zderzyli się ze ścianą, gdy zaczęli myśleć o tym, jakim cudem uzyskać większy, ale zarazem lżejszy i najlepiej jeszcze tańszy telewizor C R T. Kiedy usłyszeli o L C D-kach, to zaświeciły im się dolary w oczach, kiedy zdali sobie sprawę, że nagle możliwa będzie produkcja czegoś ogromnego, o dobrej rozdzielczości, co ludzie będą mogli bez problemu przenieść w poprawne miejsce i ustawić przy ścianie, a nie metr od niej. Nie można zapomnieć o rozdzielczości. Owszem, istniały kineskopy o zaskakująco dobrych możliwościach, jednak tak samo jak poprzednio, tak samo i tutaj. Dochodzimy do punktu, gdzie próba stworzenia kineskopu o najlepszej możliwie rozdzielczości Kończyło się tym, że L C D-ki stawały się nieporównywalnie prostsze i tańsze do zrobienia. Patrząc przyszłościowo, wybór był tylko jeden. Następna kwestia to logistyka, magazynowanie, transport i wszystko, co jest z tym związane. Rzecz, której my jako klienci nie doświadczaliśmy, chociaż oczywiście ona była odczuwalna tak naprawdę w cenie, tylko być może nie byliśmy tego do końca świadomi, ale zdecydowanie odczuwali to producenci. Przewożenie tak ogromnych telewizorów, tak ciężkich telewizorów albo ich części do złożenia w jakiejś fabryce, w jakimś miejscu było nieporównywalnie trudniejsze niż znacznie bardziej przyszłościowe panele L C D. Koszty transportu takich rzeczy, a przede wszystkim koszty produkcji telewizorów kineskopowych, które były nieporównywalnie bardziej wymagające od nawet pierwszej generacji paneli L C D, zdecydowanie pomogły wielu producentom przeskoczyć na panele L C D, które to nagle okazały się znacznie tańsze, a nadal można było je sprzedawać w dosyć sporawych cenach. Więc producenci ni z tego, ni z owego dostali coś, co jest łatwiejsze w produkcji, tańsze w produkcji, łatwiejsze w magazynowaniu, nieporównywalnie prostsze w przesyłaniu i transportowaniu. Więc praktycznie na każdym jednym miejscu oszczędzali oni pieniądze i czas i mogli nam po prostu sprzedawać tego sprzętu jeszcze więcej. Pokrótce też trzeba sobie powiedzieć wprost o tym, jakie materiały były wykorzystywane do produkcji telewizorów kineskopowych. Wiele C R T-ków, zwłaszcza tej starszej daty, posiadały w sobie zaskakującą ilość ołowiu w celu otoczenia samego działka, szyjki, jak i nawet szkło wykorzystywane do ich produkcji było przecież szkłem ołowiowym. To wszystko robiono po to, aby upewnić się co do zmniejszenia emisji promieniowania rentgenowskiego do jak najlepiej poziomu tła. O tym, jak ogromne regulacje weszły w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych na temat chociażby samego ołowiu, chyba nie muszę mówić. A dodajcie do tego kwestie ekologiczne i absurdalnie trudny temat recyklingu kineskopu, które to przecież były mimo wszystko bardzo skomplikowanymi urządzeniami i dosłownie posiadały one próżniową tubę w środku, z której praktycznie nic nie zrobicie. Osobiście uważam kineskopy za jedne z najciekawszych telewizorów, ponieważ uzyskały one coś wręcz fantastycznego. A kiedy zdamy sobie sprawę, że tu i teraz, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, mam telewizor bazujący na patencie z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, który naprawdę relatywnie mało zmienił się przez te praktycznie czterdzieści lat swojego istnienia i dostajemy tak genialny obraz, tak dobre możliwości i tak fantastyczne specyfikacje pod niektórymi względami, no to no szczęka po prostu sama upada i dlatego jaram się tym tematem, bo jest to coś po prostu przepięknego i coś, co wydaje mi się, że było wręcz przynajmniej przez jakieś osoby niedocenione z tego względu, że niestety nigdy nie miały one możliwości ani okazji zobaczyć stu procent tych telewizorów, ponieważ je praktycznie zawsze ograniczało nic innego jak treści, które byliśmy w stanie w tamtych czasach na nich wyświetlić. Treści, które były wyszatkowane do zera pod względem ilości informacji, które oczywiście byliśmy w stanie wtedy w jakiś sposób przesłać albo zapisać na kasetach V H S. Mimo wszystko jednak C R T ki zyskują swoje drugie życie właśnie dzięki ludziom, którzy kochają retrogranie i to jest jedyna tak naprawdę grupa, której mogę powiedzieć: hej, słuchajcie, jeśli chcielibyście kiedyś wrócić, poczuć trochę dzieciństwa, pograć w stare gry, to to jest moim zdaniem najlepsza opcja, ponieważ ten wyświetlacz nadal jest fantastyczny pod wieloma względami. Jednak w każdym innym wypadku nie jestem w stanie już polecić C R T-ków, a jeśli, jeśli ktoś po tym materiale z Was powiedział: jeny, ja chcę C R T ka, ja chcę wrócić do tego i zobaczyć, jak wygląda, to jedna podpowiedź dla Was. Szukajcie takiego, który ma najlepiej rozdzielczość siedemset dwadzieścia p i który najlepiej ma już mimo wszystko wejście H D M I. To była rzadkość, to są dosłownie ostatnie lata produkcji, ale myślę, że znajdziecie, ponieważ dla wielu takie telewizory to nic innego jak ogromny obciążnik do papieru, który zajmuje bardzo dużo miejsca i bardzo często, jeśli poszukacie, jeśli oczywiście będziecie bardzo cierpliwi, możecie taki sprzęt tak naprawdę znaleźć za darmo. Sprzęt, który dwadzieścia lat temu mógł kosztować osiem tysięcy złotych, teraz możecie mieć za darmo. Minus jest taki, że będzie pewnie ważył siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt kilogramów, no ale hej, dla nostalgii może warto. Z góry też przepraszam za niektóre uproszczenia w tym materiale. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej, albo chcielibyście, żebym wytłumaczył coś lepiej, komentarze są jak zawsze wasze. Jeśli odcinek Wam się jak najbardziej podobał, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, zostawcie łapkę w dół, subskrybujcie kanał, a mi nie zostało nic innego, jak po prostu życzyć Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa.